Cześć kochani, witam się dzisiaj z Wami w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z nieco nietypowym haulem na moim kanale, ponieważ Wam pokażę tutaj komplety pościeli, jakie zamówiłam do swojego pokoju, na swoją pościel. Zamówienie zrobiłam na stronie łóżkoholicy kropka p l i była mi to strona nieznana. Pokazywała się w proponowanych mm, stronkach na Facebooku po przeglądaniu pościeli w przeglądarce internetowej, więc stwierdziłam, że tam zajrzę, ponieważ mieli bardzo fajne promocje na pościele. Wybór pościeli był tam naprawdę bardzo duży i myślę, że każdy znalazłby coś tam dla siebie. Były naprawdę różne przedziały cenowe, różne materiały, z jakich były wykonane pościele, różne motywy. Naprawdę przeogromny wybór. No i było to moje pierwsze zamówienie, więc z racji tego dostałam też kod rabatowy. Musiałam się zapisać do newslettera i wtedy dostałam kupon rabatowy, przez co tam troszkę te ceny wyszły mm, inne, mniejsze. Tu postaram się Wam pisać po pokazywaniu rzeczy ceny, ponieważ nie pamiętam ich, więc będę, będę Wam pisała. Oprócz pościeli zamówiłam trzy wkłady do poduszek na Jaśki, które Wam już zaraz pokażę. Przyszły one do mnie tak zapakowane, zwinięty w rulon. Zamówiłam trzy sztuki tego. Jak dobrze pamiętam, jedna kosztowała sześć złotych ileś tam groszy po tym odliczonym rabacie, a bez rabatu sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. I ja już ubrałam jedną swoją poszewkę, którą miałam w domu. I jest to poszewka czterdzieści na czterdzieści, a te wkłady Jaśki mają rozmiar czterdzieści pięć na czterdzieści pięć. Poprzednie poduszki Jaśki miałam z Ikei i straszne były, zrobiły się z nich takie flaki, nie, w ogóle nie wyglądało to jak poduszka, było to strasznie niewygodne, więc stwierdziłam, że zamówię poduszkę większą, a poszewkę będę miała mniejszą, przez co teraz ta poduszka jest taka bardziej zbita, miła i przyjemna, lepiej się będzie na niej leżało i spało. A sam wkład w sobie jest bardzo milutki, jest biały, jest dobrze wykonany, lepiej od tych z Ikei. I z tych wkładów jestem bardzo zadowolona. Mam trzy takie poszewki, zamówiłam trzy takie jaśki, więc będzie super pasowało. I przejdźmy do pościeli. Kompletów pościeli jest cztery, ale trzy są dla mnie, jedna nie jest dla mnie, więc może zacznę od tej, która nie jest dla mnie. Ja już je dzisiaj od razu rozpakowałam, żeby zobaczyć, czy nie ma jakichś skaz, czy nadruk jest dobrze nadrukowany, czy nie ma nigdzie dziur, czy wszystko jest w porządku. E, I dwa komplety pościeli były w cenie pięćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dziewięć, jak dobrze pamiętam.
I przyszły one zapakowane, nie mogę tego teraz dobrze zamknąć, nieważne. Były zapakowane w takie pudełko z rączką, pudełko papierowe z przeźroczystym e, okienkiem e, i z rączką. I to jest rzekomo sto procent bawełna, z tyłu wygląda tak. Tak to było zapakowane. I pierwsza z pościeli wygląda tak. To jest ta pościel, która jest nie dla mnie. E, natomiast ona mi się bardzo, bardzo podobała. Ale stwierdziłam, że bardziej pasuje dla chłopaka niż dla dziewczyny. Generalnie mam teraz granatową pościel i granatowy kolor mi się bardzo podoba. Jeśli chodzi o pościel też. Te pościele są dwustronne. Z jednej strony mamy takie białe, białe tło i granatowe gwiazdki, a tu jest taka kosmosowa. Były zestawy, które są trzyczęściowe, dwuczęściowe i czteroczęściowe. To jest zestaw czteroczęściowy, który ma w sobie poszewki na dwie poduszki standardowe siedemdziesiąt na osiemdziesiąt. Kołdra była do wyboru i w tym przypadku jest to sto sześćdziesiąt na dwieście. I dodatkowo jest prześcieradło, które jak dobrze... Mm, kurczę, teraz tu nie ma napisane, ale prześcieradło jest chyba sto osiemdziesiąt aż na dwieście dwadzieścia. Prześcieradło jest większe niż poszewka na yy, kołdrę. No i po rozpakowaniu wygląda to tak, jest złożone w taki kwadrat, tu jest włożone prześcieradło i poszewki, więc ja Wam to mniej więcej pokażę. Generalnie e, prześcieradło jest jednostronne, jest całe białe w taki motyw granatowych gwiazdek, mniejsze, większe, różnych kształtów. Tak to wygląda i bardzo mi się podoba ta pościel. Mm. I poszewki na poduszki już mamy dwustronne, są naprawdę duże, jest to bardzo miły materiał, są dobrze wykonane. E, I tak wygląda z tej strony ta poszewka. I tak wygląda jak prześcieradło z drugiej strony ta poszewka. Widzę tutaj, że poszewki są zapinane na zamek, na suwak, który oczywiście tutaj działa, wszystko jest w porządku. I w zestawie mamy dwie takie poszewki na poduszki, które są naprawdę bardzo duże. Nie mierzyłam, czy faktycznie mają siedemdziesiąt na osiemdziesiąt, ale wydają się być naprawdę, naprawdę spore. No i oczywiście pościel na kołdrę wygląda tak samo jak poduszki. Jest dwustronna, jest z jednej strony kosmosowa, z drugiej strony jest biała w gwiazdki. Tutaj nie będę jej całej rozkładać, bo nawet nie miałabym jej jak Wam pokazać. Natomiast tak jak widzieliście na tym obrazku, który Wam pokazałam na samym początku, ta pościel tak będzie wyglądała. Oprócz planet ma jakieś tam księżyce, jakieś rakiety. No ja się na tym nie znam, jak to tam ma wyglądać, ale odwzorowuję to idealnie tak, jak było na obrazku. I druga pościel, która jest tak samo, była zapakowana, też jest sto procent bawełną, jest już pościelą dla mnie, już Wam pokazuję. I była również tak samo zapakowana w taką teczuszkę jakby z dwóch stron y, z rączką. Bardzo fajne, Zapakowanie takiej pościeli. I słuchajcie, ja nie mogłam się oprzeć tej pościeli. Jest dla mnie przeurocza i gdyby, już Wam powiem, wygląda tak. To jest również zestaw czteroczęściowy, jest tutaj prześcieradło. Jest to jakby nazwa taka sama tej pościeli, one się różnią numerami, w sensie jakby z tej samej nazwy, kategorii, że jest ten sam materiał, jest czteroczęściowa i wygląda tak. Poduszki i kołdra są tak samo dwustronne, prześcieradło jest jednostronne. Na prześcieradle mamy kartoniki mleka i łaty, jest to motyw krówek, jest to przesłodka pościel i wcale nie uważam, że jest dziecięca. No dla mnie ta pościel jest ekstra. Jakby był motyw świnek, to od razu też bym brała, bo świnki to kocham, <laughs> naprawdę, ale niebieski jest też jednym z moich ulubionych kolorów, przez co tutaj też mnie to no, przykuło moją uwagę i też mi się to bardziej podoba. E, prześcieradło wygląda tak, całe w łaty i w krówki. Tutaj mamy taką dużą krówkę, łatki i, i kartonik mleka. Tak to wygląda. I jest jednostronne. I poszewki mamy dwie, dwustronne już, tak samo jak poszewka na kołdrę z napisem milk. Z jednej strony jest niebieska z napisami, krówkami i y, kartonikami mleka. No a z drugiej mamy całe łatki, kartonik mleka większy i większą krówkę. Dajcie znać, jak Wam się podoba taka pościel. Mi generalnie bardzo się podobały motywy kwiatowe pościeli. Mm, takie jakby polne kwiaty. Bardzo mi się podoba taki motyw. No ale zdecydowałam się na na razie takie komplety pościeli i zobaczymy, czy może w przyszłości też złożę tam zamówienie. Kołdra jest z jednej strony tak samo niebieska i tak samo wygląda dosłownie jak poszewki. Jest to ten sam materiał, jest milutki. Zobaczymy, jak się będzie w przyszłości dalej sprawdzał. Być może gdzieś e, po jakimś czasie użytkowania, gdzieś na vlogu, jakimś vlogu się przewinie to i będę mogła o tym wspomnieć. I lecimy do dwóch ostatnich kompletów pościeli. Tych kompletów pościeli jeszcze nie otwierałam i może sobie zaczniemy od tej. Jest to również niefarbująca pościel, poszwa na pościel. I tutaj mamy również wersję z prześcieradłem. I tu jest napisane sto procent satyna bawełniana. To jest coś innego niż oczywiście sto procent bawełny. Ja czytałam na internecie i też jest to całkiem znośny materiał, jeśli chodzi o pościel. Natomiast były też gorsze pościele typu mikrowłókno, mikrofibra. Mikrowłókno od mikrofibry też się różni. Ja nie wiedziałam tego, zanim kupiłam te pościele, to Jakby poczytałam w internecie o danej tkaninie, jak bardzo będzie się nadawała na pościel. Nie pokazałam Wam motywu. No i tutaj mamy już taki motyw liściasty, że tak powiem, czarno-biały. I generalnie tutaj widzę, że to nie jest taki, taka czerń, tylko taka bardziej mm, mocna szarość, jakiś taki grafit. E, nie jest to takie czarne, jak tutaj jest pokazany intensywny kolor. Mm, nie przeszkadza mi to, chociaż wolałabym, żeby ta pościel była czarna, ponieważ czarnej pościeli nie mam. E, I wygląda tak. I to też jest sto sześćdziesiąt na dwieście. E, I tutaj już mamy mniej do pokazywania, ponieważ cała pościel wygląda w ten sposób. Mamy, to jest chyba, to są poszewki, nie, to jest prześcieradło, takie duże liście. I chyba tę pościel dzisiaj właśnie założę. Być może uda mi się nagrać przebitkę, jak to będzie wyglądało na łóżku. No i takie same mamy dwie poszewki, więc już nie będę ich rozkładała, bo wygląda po prostu to tak samo. Uwaga. I ostatni komplet pościeli, która również mi się bardzo podoba, bo jest motywem kwiatowym, ale jest czarno-biała, bardziej biała z czarnym, bo więcej jest białego. I tutaj mamy wersję bez prześcieradła, jest to również sto procent satyna bawełniana. Tamta pościel kosztowała coś około czterdzieści sześć złotych, a ta trzydzieści siedem, z tego co dobrze pamiętam. I tak ma wyglądać. Tej również nie rozpakowywałam. Tak wygląda mniej więcej z tej strony. Więc szczerze powiem tak, no jest trochę różnica w dotyku. Te poprzednie dwa pierwsze komplety są bardziej miłe, te są troszkę bardziej sztywne. Nie jestem jakimś ekspertem w tym, nie znam się za bardzo jak z grubością i tak dalej. Dla mnie jest ok w dotyku, już tutaj <laughs> widzę, że jest ok i w porządku, więc myślę, że to będzie całkiem spoko materiał na pościel. I tu jest wersja bez prześcieradła, stąd cena była niższa. No i tutaj mamy dwie poszewki też, to jest komplet trzyczęściowy, tak wygląda poszewka. Całkiem miła, ale tamte komplety były milsze. Myślę, że całkiem spoko wzorek taki trochę uniwersalny, czarno-biały. No i oczywiście druga poszewka i cała pościel wygląda tak samo. Muszę Wam powiedzieć, że ogromny plus tej firmy, tej stronki, tego sklepu za szybkość wysyłki. Ja robiłam zamówienie, dzisiaj jest wtorek, ja robiłam zamówienie w poprzednim tygodniu w bodajże piątek, a może nawet w weekend, w sobotę, nie do końca pamiętam. Natomiast dostałam informację, że moje zamówienie zostanie wysłane w poniedziałek i tak było, i że otrzymam je już we wtorek. Również tak było. Wysyłka była ekspresowa, pomimo sytuacji, która jest teraz, że mają dużo zamówień. Generalnie teraz mnóstwo ludzi e, wszystkiego zamawia internetowo i też te wysyłki i kurierskie, i te pocztą są sporo opóźnione.
Natomiast ta wysyłka była bardzo szybka, co jest na ogromny plus. E, pościele, tutaj nic nie jest uszkodzone, wszystko jest w porządku, suwaki działają, wszystko jest tak jak należy, jest dobrze nadrukowane, e, więc myślę, że w przyszłości jeszcze zrobię tam zamówienie. Dajcie znać, czy znacie tę stronkę, ten sklep, e, czy macie jakieś komplety pościeli właśnie stamtąd. Tam są też e, są i ręczniki, i poszewki, i koce, i narzuty. Jest naprawdę spory wybór na tym, e, na tej stronce w tym sklepie, więc dajcie znać, czy macie jakieś produkty z tamtej stronki. No i e, możecie się podzielić w komentarzu, która z pościeli podobała Wam się najbardziej. E, tak po prostu z czystej ciekawości, kto e, uważnie oglądał, jakie pościele Wam tutaj pokazałam. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Jeśli tak, będzie miło, jeśli zostawicie łapkę w górę pod filmem. Zachęcam i zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także do włączenia dzwoneczka w celu dostawania powiadomień o nowych filmach. No i oczywiście zapraszam na mojego Instagrama beauty kropka strefa. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmiku, no i widzimy się już w kolejnym. Cześć!